Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie jednak w domu, mimo tego czasu, który no, mamy teraz. Słuchajcie, postanowiłam, że będę Wam nagrywać troszkę filmików i pouczymy się razem. Dzisiaj przygotowałam dla Was niespodzianka. Kto zgadnie, co to jest? Okej. No to podpowiem dla tych, którzy nie zgadli, to jest bucik. I dzisiaj będziemy uczyć się sznurować. No właśnie, jak to się nazywa? Kto z Was wie? To są sznurowadła albo inaczej sznurówki. No i słuchajcie, ale zanim nauczymy się wiązać, to może powiemy sobie, dlaczego w ogóle warto wiązać buty. Dlaczego niewiązane buty są dla nas niebezpieczne. No i słuchajcie, każdy z Was się zastanowi i pamiętacie, jak zawsze robiliśmy, jak się zastanawialiśmy, siadaliśmy na dywanie, braliśmy karteczkę i na tej karteczce rysowaliśmy swoje pomysły. I teraz każdy z Was bierze taką karteczkę i na środku rysuje bucik i sznurówki i bierze, rysujemy bucik i sznurówki, takie poplątane. O. I robimy strzałeczki. Dlaczego niebezpieczne jest niewiązanie bucików? I każdy z Was chociaż takie trzy powody rysuje. Czyli na przykład hmm, myślimy, myślimy, no to ja Wam podpowiem, można się przewrócić. No to rysujemy upadek. Hmm? Że można się przewrócić. Ktoś może się przewrócić. I jeszcze kilka takich pomysłów. Także każdy myśli i rysuje i później cyk, zdjęcie i możecie mi wysłać i pochwalić się swoimi pomysłami. No to jak już sobie tak zrobicie tą mapę myśli, to przejdziemy teraz. O, ja Wam jeszcze powiem może, dlaczego warto wiązać buty. Raz, że można się przewrócić. No i po prostu będzie nas bolało. Na co się przewrócimy? Czy ręka, czy noga, czy no wiadomo. Można sobie coś złego zrobić. Można skręcić kostkę. No i wtedy dwa trzy tygodnie leżymy i nie chodzimy na tej, nie możemy stawać na tą nogę. Co jeszcze? Hmm? No to to już Wasz pomysł. Słuchajcie. Teraz posłuchajcie takiego fajnego wiersza. Hmm? I może pomyślicie jeszcze, dlaczego są takie, dlaczego ważne jest wiązanie butów. Słuchajcie.
Zawiązane sznurowadła nie są niebezpieczne. W zawiązanych mocno butach gnam, gdy jest słonecznie. Zawiązane sznurowadła wiedzą dobrze o tym, że bez dobrych dziurek w butach można mieć kłopoty. Zawiązane sznurowadła nigdy nic nie mówią. W zawiązanych mocno butach nogi się nie gubią. Zawiązane sznurowadła z pętelką na końcu skówki w górę wyciągają do nieba ku słońcu. Zawiązane sznurowadła w brązowym kolorze razem z trzewikami były gdzieś nad jakimś morzem. Zawiązane sznurowadła rolę swoją znają. Nigdy ponad ziemskie sprawy się nie wywyższają. Dryndzą sobie nawet czasem w takt kroków wesoło. Czasem chcą pamiętać więcej, więc się suplą w koło. Zawiązane sznurowadła, z wami droga taka, w zawiązanych mocno butach, choćby na kraj świata. No i dlaczego warto wiązać buty? Hm? To jest pytanie do Was. Zastanówcie się i każdy z Was głośno odpowie na to pytanie. Dlaczego warto wiązać buty? A teraz słuchajcie, po tym jak już odpowiecie, weźcie kogoś z domu, mamę, brata, siostrę, hmm? I zabawcie się w taki dialog rozmowy rozwiązanych butów. Hmm? Czyli dobierzcie się w pary i jedna osoba będzie jednym rozwiązanym butem, a druga osoba będzie drugim rozwiązanym butem. I tak mówcie. Czyli na przykład ja rozmawiam z butem, no bo nie mam teraz z kim porozmawiać. O, jestem rozwiązany, ale widzę, że ty też jesteś rozwiązany. Jak ci się żyje? No fatalnie, potykam się. No i takie scenki rozegrajcie, dobra? Ok, jeżeli już rozegracie takie scenki, to teraz pora na najciekawsze, a może naj, najtrudniejsze. Hmm? Czyli spróbujemy sami wiązać buty na kokardkę. I pokażę Wam dwa takie sposoby, bardzo znane. Na pewno już rodzice Wam pokazywali nieraz, no ale teraz ja Wam pokażę i sobie spróbujemy. Każdy z Was teraz bierze bucik. Jakiś dowolny bucik, żeby miał sznurówki. No i teraz rozwiązujemy ten bucik, żeby były rozwiązane sznurówki i będziemy wiązać. Na przykładzie historyjki o dwóch myszkach. Dobra. No to ja Wam przygotowałam dwie takie myszki. Zobaczcie. I będzie historyjka dwóch takich myszek.
Słuchajcie, ja będę mówić opowieść i będę Wam pokazywać i mówić, co, co macie robić z sznurówkami. Kilka razy możecie spróbować, aż Wam wyjdzie. No to słuchajcie. Były sobie dwie myszki. Myszki. Myszka Miki i Piki. Miały długie ogonki. I trzymamy tak. Zamieniły się miejscami. Krzyżujemy. Jedna myszka weszła do norki. Wkładamy jeden koniec sznurowadła w otworzone oczko. Druga ją zamknęła. Ściskamy mocno. Jedna wystawiła uszko. Robimy takie uszko. Druga ją okrążyła. Okrążamy. I wystawiła swoje uszko. Czyli słuchajcie, bierzemy ten koniec i wyciągamy go tak. Przyszedł kotek, złapał myszki za uszy, czyli łapiemy za dwa uszka i wyciągnął z norki. Wyciągamy mocno i już mamy supełek taki i kokardkę. Ok, czyli jeszcze raz próbujemy. Teraz już tylko pokazuję Wam. Były sobie dwie myszki, Miki i Piki. Miały długie ogonki. Zamieniły się miejscami. Jedna weszła do norki. O, druga ją zamknęła. Jedna wystawiła uszko, druga ją okrążyła i wystawiła swoje. Przyszedł kotek, złapał myszki i wyciągnął z norki. O, i mamy. No, trochę trudne, ale próbujcie. I teraz druga historyjka, drugi, z drugim sposobem. Moim zdaniem chyba troszkę prostszym dla Was. No zobaczycie. I tu będą uszy króliczka. Takiego pięknego króliczka. No i słuchajcie. Znowu rozwiązujemy sznuróweczki i bierzemy. Mamy dwa uszka króliczka i tak. Tu króliczek ma główkę. Robimy supełek. Robimy. Tu ma uszko prawe. Robimy. Tu ma uszko lewe. Robimy, tak. Krzyżujemy uszka. Pod spodem przeciągamy. Gdy je mocno pociągniemy, to kokardkę mamy. Zobaczcie, jak prosto. Jeszcze raz.
Rozwiązujemy. Tu króliczek ma główkę. Robimy supełek. O. Tu ma uszko prawe. Hop. Tu ma uszko lewe. Robimy uszko. Krzyżujemy uszka. Pod spodem przeciągamy. Gdy je mocno pociągniemy, to kokardkę mamy. I mamy kokardkę. Hmm? Próbujcie, aż do skutku. Dobrze. Słuchajcie, mam nadzieję, że podobał Wam się taki filmik i takie lekcje króciutkie ze mną. Także, co macie zrobić z dzisiejszego filmiku? Mapę myśli. Dlaczego niebezpieczne jest niewiązanie sznurówek, ok? Zabawić się z siostrą, z mamą, z tatą, z kim chcecie, w dialog niezawiązane buciki, tak? Z wierszyka powiedzieć, dlaczego warto wiązać buty. No i zabawić się w króliczka i w myszki i próbować wiązać buciki. Pa!